I część warzywna tak zwana. Tutaj mam truskawki, maliny wchodzą tutaj po prostu, bo chcą. Tu posiałam fasolkę, ale nie wzeszła jeszcze. Truskawki i poziomki, czy poziomko truskawki, czy coś już niedługo będą dojrzewać. Jest ich dużo. Tutaj dalej jest jarmuż, sałaty i kolendra. Jarmuże kupiłam sadzonki w sklepie ogrodniczym. Taki biały i czerwony. Bardziej szczegółowych nazw nie znam. Tu w rozsady sałaty powtykałam i no a tutaj mam kolendrę. Kolendra z kapustnymi bardzo lubi i taki ma mocny zapach, uwielbiam. Kolendra jest <laughs> bardzo charakterystyczna. No i tu są te kostki słomy, z których spodziewam się, że będą trochę tutaj zajmą liście dyni. No i bylica sobie urosła. Bylicy mam dużo, też coś chyba mam i do powiedzenia. Tutaj dalej mamy, nie widać za bardzo, ale tutaj jest dymka i pietruszka pomiędzy. Wszędzie rosną już te ostróżki, które moje ulubione, ukochane w całym warzywniku. One będą na niebiesko kwitły teraz niedługo. No i tutaj już rosną nagietki, widać się rozrastają, rozsiały. Wyka wszędzie, sama tu urosła, prawdopodobnie się rozsiała z któregoś miesiąca, czy w zeszłym sezonie, gdzie wysiewałam poplon. Tutaj wzdłuż posiałam nasturcje, jeszcze ich tak dobrze nie widać, ale dbam tu o nie, żeby były. Tu są sałaty, trochę rozsadzonych, a trochę posianych. Tu buraczki, marchewki, nic mi nie wzeszło. Tutaj jest roszponka, takie małe, wszystko między tymi pięknymi ostróżkami. Nie mam tak serca ich wszystkich wyrwać, nie przesadzić w tej chwili. Tu gdzie korki posiałam cukinię. Jest tu sucho. Ściółka mi tutaj się z zeszłego roku prawie przerobiła. Nie bardzo mam jak wyścielać. Czekam aż na przykład cukinie podrosną, wtedy wokół nich będę wyścielać, bo teraz nie wiem gdzie wyścielać. <laughs> A tutaj są ogórki, były posiane ponad miesiąc temu, nic nie wzrosło, nie wzeszło. Tutaj krwawnik sam przyszedł. Są marchewki, łubin, bób. Tutaj wzdłuż, ja to dzisiaj przykryłam skoszoną trawą, jest znowu boćwina, te buraczki, ale słabo, słabo. No i tu chyba siałam fasolkę szparagową, niewiele, niewiele wzeszło, nic nie wzeszła fasolka, muszę fasolkę jeszcze dosiać. No jest i bób, mszyc na nim jest sporo. Tutaj wzdłuż jest pietruszka mała, takie kółko pietruszki jest. <laughs> Pewnie na filmie nie widać i są trzy porzeczki, dwie czerwone, jedna biała. No i tu jest cały czas ta dymka, dymka w słomie. I tutaj jakby jest też pietruszka wzdłuż posiana w tą dymkę. Tutaj są czosnki, tutaj czosnki z nasion. Ostróżka wszystko zdominowała, taka jest. Dalej tutaj jest jagoda goi. Nie za bardzo tutaj dobrze rośnie. Bylica mi się tutaj wsiała i chyba miruna, ona tak pięknie na biało kwitnie, ją też mam w różnych miejscach, bardzo lubię. Tutaj mam tymianek.
Tutaj dalej znowu bylica. <laughs> Tutaj jest szpinak, słabo wzrósł, to były stare nasiona, które gdzieś tam znalazłam i posiałam. I widzę, on jest taki malutki, już idzie w nasiona, bez sensu. Wzięłam tu też rozsady sałaty, ale słabo to wszystko, coś tutaj były w zeszłym roku cukinie. Być może powsadzam tu pomidory. Ładnie rośnie koperek, pyszny już, można jeść. I sałaty, które porozsadzałam i sukcesywnie też biorę z nich liście już i zjadam. Tam jest melisa, maków trochę zostawiłam, chociaż mniej ich trochę w tym roku niż w zeszłym. No i tam mamy tą część już taką ozdobną, tu są porzeczki czerwone i śliwki drzewka w zeszłym roku wsadzone. Tam jest tymianek, tam jest estragon, klematisy, te pięknie kwitną. Wyka wszędzie, wyka, goździki pomiędzy, winogrona. Coś będzie z nich. W zeszłym roku jakoś chyba zachorowały trochę. Tu wyjdę na chwilę i pokażę. Tu jest żywokost, dzisiaj będę go ścinać na gnojówkę. I no, bylica jak zwykle. Pięknie wyka się wkomponowała i z tamtej strony jest podobnie. Też mam nawłoć i żywokosty. Tutaj róże. Czyściec sam tu przyszedł, słoneczniczek, melisa. Tu jest bez młody, nie kwitł jeszcze. Tu są kostki z słomy z dyniami. Tutaj te zrębki, które się przekompostowują. Piękne piwonie, nawet będą kwitły śliczne. Co po niektóre i krwawnik sam tu przyszedł. Porzeczki czarne. Jedna uschła. Jedna uschła. To sobie przejdę. No i tutaj pomidorki. Tu w ich towarzystwie jest czosnek. Czosnki się tu pojawiły. Zostawiam je, bo jak walczyłam, że tak powiem, z nornicami 2 lata temu, to wciskałam różne ząbki czosnku. Ten czosnek się tak porozrastał w takie kępy i on rośnie przez cały warzywnik, a pomiędzy tym koktajlowe, bardzo żywotne i malinowe, mniej żywotne, ale też dają radę. Tam są dwa agresty i tutaj jest jagoda goi znowu i czosnek. Piękne poletko czosnku już zaczynał kwitnąć, już te kwiaty musiałam pousuwać, bylica nie wiadomo skąd się tu pojawiła. No a tutaj nic pewnie nie widać, jest <laughs> ogród ziołowy. Zioła już ścinam i suszę. Cząber, oregano, kocimiętka, melisa, tymianek. Tam kupiłam rozmaryn, no, sadzonkę w tym roku. Rozmaryn chyba nie zimuje, już nie pamiętam. Nie mam rozmarynu, a lubię. Słabo bardzo lubczyk. Po tym jak na wiosnę wyskoczył, to już to słabo coś tu może woda. Tutaj monarda się rozrosła, pysznogłówka inaczej. No i tam jest wyka. Wyka sama tutaj znowu się rozsiała. A pod nią są borówki, może im to nawet dobrze robi, że trochę mają cienia. Mam tu 4 borówki, no i porzeczki czerwone, jeżyna. Jedna Jeżyna druga młoda sadzonka z tego roku, tu ziemniaki z jakiegoś poprzedniego roku, rukola, borówka, och, piękna naparstnica będzie kwitła, no. Słoneczniczki, no i tak sobie to wszystko tu wygląda. To jest ta część warzywna.